Koszykówka ma Michaela Jordana, Formuła 1 ma Michaela Schumachera, futbol ma Pelego, a szachy mają Garry'ego Kasparowa. Wielka legenda zjawiła się w Polsce z okazji turnieju szachowego Superbet Rapid and Blitz Poland 2023. Garri Kasparow, wielka legenda szachów, ale od wielu, wielu lat także człowiek bardzo mocno zaangażowany w politykę i myślę, na kilka tematów porozmawiamy sobie z rosyjską legendą. Welcome, welcome, sir. It's a huge honor to have this possibility to have this short conversation with you.
Dziękuję, że znalazł pan czas i zgodził się na tę rozmowę.
When I say Poland, what do you think of our country?
Gdy mówię Polska, jakie ma pan skojarzenia z naszym krajem? I nie chodzi mi tylko o szachy, ale ogólnie.
Not only including chess, but in general.
Oh, it will be a very long list because I'm a great scholar of history and definitely the role that Poland play
Lista jest bardzo długa, ponieważ interesuję się historią, a wiemy, jak ważną rolę dla niej odegrała Polska. Mowa o historii Europy związanej także z Rosją.
in history, it's quite significant, yes, in Eastern Europe and related to Russia. And again, I don't know where to start. So maybe I should say that one of my early memories, was the 1974 World Cup, Football World Cup.
Nie wiem, od czego zacząć.
There's a great Polish team that lost in the a very tight match against West Germany in the semi-final.
Jedno z najstarszych wspomnień dotyczy 1974 roku i piłkarskich Mistrzostw Świata. Kapitalnie grająca reprezentacja Polski po bardzo zaciętym spotkaniu przegrała walkę o finał z Niemcami.
And I think Tomaszewski taking the penalty show, and this was so close, and Lato being the best
Tomaszewski, który obronił karnego Hoenessa, do tego Lato, który został królem strzelców.
forward. So it's yeah, you goal score, yes.
To utkwiło mi w pamięci.
So that's one of the memories that is yeah, and yeah, it's the then also, yeah, this is as I already mentioned, the great scholar of history.
Trzeba jeszcze zaznaczyć bardzo ważne zwycięstwo polskich wojsk, które zatrzymało inwazję bolszewików na Europę w 1921 roku.
I think that's the very important victory of Polish troops to stop Bolshevik invasion of Europe in this war.
Udało się powstrzymać Armię Czerwoną na obrzeżach Warszawy, no i rzecz jasna początek II wojny światowej.
So it's in late 1920 and beginning of 1921, where the Red Army has been stopped near Warsaw.
Wspomniałbym jeszcze o bardzo ważnej dla edukacji książce Quo Vadis. Lista jest naprawdę długa i mógłbym tak jeszcze wymieniać.
So that's also one of the memories. Again, it's and of course the beginning of World War II. So it's yeah, Camo Gradiszy, the book. So that's obviously, that's the Quo Vadis. So that's an important book. So for education. So is it enough? Yes, I can. This list can go longer, but these days, of course, that's now Poland is again is a bastion against Russian invasion of Europe, and while Poland is divided politically, so its country is totally united in its opposition to Putin's aggression, and is playing a key role now in building the defense of the free world against another menace from the West, from the East.
Dzisiaj Polska znowu stanowi bastion przed powstrzymaniem rosyjskiej inwazji na Europę. I tak jak Polska jest podzielona politycznie, to jako kraj jest totalnie zjednoczona przeciwko putinowskiej agresji. Odgrywa ona ważną rolę w obronie wolnego świata przed zagrożeniem ze wschodu.
As an observer, what can you say?
Jako Rosjanin, obywatel świata, co pan sobie myśli, widząc to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą i jaka powinna być reakcja Zachodu?
What is your view on this situation behind the eastern border? How can we countries and what West should do To improve this peace?
Look, now, before we talk about peace, we have to win the war.
Zanim zaczniemy mówić o pokoju, musimy wygrać wojnę. Od samego początku krytykowałem zachowanie zachodnich państw względem ich postawy wobec wojny w Ukrainie.
While I was critical about the response of the West, general West, from the very beginning, though, of course, when we talked West, you know, we all saw Poland and Baltic nations, they being so helpful and engaged from day one.
Mówiąc o Zachodzie, nie mam na myśli Polski oraz innych krajów bałtyckich, które niesamowicie pomagają Ukrainie od pierwszego dnia wojny.
But we waited for America and Germany and other countries to join this coalition by using their full might.
Czekaliśmy na Amerykanów, Niemców i pozostałe państwa, aby użyły swoich sił. Wielka Brytania była pierwszym takim mocarstwem wykazującym się inicjatywą.
Britain was the first one to show this resolve.
Obecnie uważam, że idziemy we właściwym kierunku.
And
Staram się jednak unikać pozytywnych zwrotów.
now I think we are moving in the right direction. So I'm not trying. I'm trying to avoid words positive, because as we speak, Ukrainians are being killed.
W chwili, kiedy rozmawiamy, giną kolejni Ukraińcy.
So it's a horrible war, and we are witnessing first time in history genocide online.
To straszna wojna, którą pierwszy raz w historii można obserwować online. Było wiele okropnych zbrodni w dziejach świata, ale nie wiedzieliśmy o nich zbyt wiele, dopóki nie udało się odkryć po czasie.
There were many horrible crimes in history, but we didn't know about them before we could actually uncover them, like Auschwitz or genocide in Cambodia and Rwanda.
Jak Auschwitz albo ludobójstwo w Kambodży i Rwandzie.
But now we are just facing it. So you just look at Twitter and you see another Russian attack against civilian targets.
A teraz możemy włączyć Twittera i zobaczyć, jak Rosjanie atakują ludność cywilną. I nie tylko to robią, ale również się tym chwalą.
And it's not that they're attacking civilian targets, they are bragging about it. Russian television is every day saying, oh, we hit another power station, another hospital, we are destroying Ukraine.
Rosyjska telewizja codziennie informuje o atakach na elektrownie, szpitale i niszczeniu Ukrainy.
It's really, I'm still a Russian citizen, and I understand how some great Germans like Thomas Mann felt during World War II, being anti-Hitler, but still being German.
Jestem Rosjaninem i teraz wiem, jak czuł się Thomas Mann podczas II wojny światowej, będąc pod reżimem Hitlera, ale będąc jednocześnie Niemcem.
So
Bazując na ostatnich wydarzeniach, myślę, że wolny świat wreszcie zaczął dobrze funkcjonować.
I think that's now, judging from the latest development, the free world now got its machine working.
Wolniej niż byśmy tego chcieli, ale chodzi o właściwy kierunek.
Again, slower than we wanted, but it's about trend. You could see it's tanks arriving, planes will be on the way, long-range missiles.
Ukraina jest dozbrajana czołgami, samolotami, rakietami dalekiego zasięgu.
It's gradually Ukraine receiving all the weapons it needs.
Stopniowo zatem Ukraina dostaje potrzebną broń i co istotne, nie widzimy żadnej rezygnacji Ukraińców w walce do samego końca o wolność swojego kraju.
And what is important is that we see no change in the resolve of Ukrainian people to fight to the very end, to liberate their country.
I to jest klucz tej wojny.
That's key.
Równie ważne jest podejście krajów wolnego świata.
90% plus of Ukrainians believe they have to fight before their country is liberated.
Mowa także o Polsce.
But it's equally important that we see very little, if any, change in the free world.
Niedługo macie ważne wybory.
Definitely in Poland. So you have big elections coming, but nobody talks about it. There's no difference about it.
Możecie kłócić się o sprawy polityczne, które dotyczą stricte waszego kraju, ale jeśli chodzi o wojnę, to każde ugrupowanie w pełni wspiera Ukrainę.
You can argue about domestic policy, but every real candidate is just fully supporting Ukraine, because we know this is a war not just for Ukrainian territorial integrity.
I to jest ta różnica. To nie jest wojna wyłącznie o integralność Ukrainy, ale również przeciwko tyranii.
This is a war against tyranny. This is the front line of the freedom versus tyranny, and Ukraine is defending this front line.
Ukraina broni tej granicy. Byłbym ostrożny, ale optymistycznie nastawiony, jeśli chodzi o wynik tej wojny. Wierzę także, że wyswobodzenie Ukrainy może wyswobodzić mój kraj z putinowskiego faszyzmu.
So I would be cautiously optimistic about the outcome of the war, and I also believe that Ukrainian victory will offer us an opportunity to liberate my country from Putin's fascism.
A czy sankcje nakładane na Rosję są wystarczające?
There's enough sanctions for Russia? Is there enough support for Ukrainians in your view?
Podobnie jak pomoc dla Ukrainy?
Look, <sighs> Always want more support, you want faster, and you want more sanctions.
Zawsze chciałoby się większego i szybszego wsparcia oraz większych sankcji.
The problem with sanctions is that it's not the amount of sanctions.
Problem z sankcjami nie dotyczy liczb, bo jest ich całkiem sporo.
They're pretty, pretty good. 10 packages, 11 packages on the way that's done by European Union.
Unia Europejska, która nie zrobiła wiele po aneksji Krymu, teraz w odstępie 15 miesięcy wprowadziła 10 pakietów sankcji.
Imagine the European Union did very little, if anything, after annexation of Crimea.
To całkiem solidna liczba, która powinna zadziałać pod warunkiem, że zostanie ona w pełni zrealizowana.
And now, just in 15 months, they already had 10 packages. And sanctions are really solid.
Problemem nie jest liczba sankcji, tylko ich egzekwowanie.
It's just they're strong. They could have an effect, providing they are fully executed. The problem is not number of sanctions. The problem is evasion of sanctions. And unfortunately, European Union and Americans, they are not doing a very good job by closing the holes.
Niestety Unia Europejska i Amerykanie nie wykonują zbyt dużej roboty w wypełnianiu dziur.
We all know the holes, the Republic of Georgia.
Jedną z takich wielkich dziur jest Gruzja, gdzie Rosjanie otworzyli dziesiątki swoich firm.
So it's one of the big holes where Russians opened so many companies, tens of thousands of new Russian companies opened in Georgia.
Gruziński miliarder Bidzina Iwaniszwili współpracuje ze swoimi kolegami z Moskwy i Gruzja stanowi ważny element tranzytowy dla Rosji w celu omijania sankcji.
And the de facto rule of Georgia, Bidzina Ivanishvili, former Russian oligarchs working with his former colleagues in Moscow, and naturally Georgia is a very important a transit point to evade sanctions.
Drugi przykład to Kazachstan, skąd nagle eksport do Rosji, jak i z innych środkowoazjatyckich krajów wzrósł o 25%.
Kazakhstan. Well, for instance,
25% z Kazachstanu, Tadżykistanu, Kirgistanu.
all of a sudden, the Finnish export to Kazakhstan and other Central Asian countries grew 250%.
Wszyscy wiemy dlaczego.
250%, yeah, okay, to Kazakhstan, to Tajikistan, to Kyrgyzstan. But what's happening, everybody knows. Finland is used as the transit point for many European companies, and then it goes to Kazakhstan or other Central Asian countries, but it doesn't go there because it's transit.
Finlandia jest wykorzystywana jako tranzyt dla wielu europejskich firm. Następnie eksport trafia do Kazachstanu i innych państw środkowej Azji.
So the problem, we need more centralized efforts to make sure sanctions work, because the way to win the war is not only to win on the battlefield, but also to deny Russia a chance to develop new weapons and to produce more ammunition, because Russia needs spare parts.
Musimy bardziej pilnować egzekwowania sankcji, ponieważ wojna to nie tylko walki na polu bitwy, ale również powstrzymanie Rosjan od zaopatrywania się w nowe bronie i produkcję amunicji. Rosyjska ekonomia nie jest w stanie być zdana sama na siebie. Jeżeli sankcje będą podtrzymane, to myślę, że wojna nie potrwa długo.
The Russian economy cannot function on its own. And if sanctions will be well maintained, I think the war will not last long.
In your view, Russian, there's no question, no doubt about it, there are a lot of Russian people who denied against this war, against Putin.
A co z Rosjanami, którzy są przeciwko wojnie? Dotyczy to także sportowców.
Are they intimidated? Are they afraid of say no to war in Russia?
Boją się powiedzieć nie Putinowi? Są zastraszani?
Are they afraid of Putin?
Look, I cannot say anything about people who stay in Russia. What I know that you can go in jail for many years for a tweet.
Nie mogę nic powiedzieć o Rosjanach mieszkających w Rosji. Wiem natomiast, że możesz trafić do więzienia na wiele lat za tweeta.
So Russia today is a fascist dictatorship, and it's much worse than the late Soviet Union when I was born.
Rosja dzisiaj to faszystowska dyktatura. Jest o wiele gorzej niż w czasach Związku Radzieckiego, kiedy ja się urodziłem.
It's more like Stalin's Soviet Union. It's not massive repression, but the moment you open your mouth or you put something on social media, you are in trouble.
Dzisiejsza Rosja bardziej przypomina tę za czasów Stalina. Nie ma masowych represji, ale wystarczy, że otworzysz usta albo napiszesz coś niewłaściwego w social mediach, masz kłopoty.
Nobody knows how many Russians are really opposing the war, how many supporting the war.
Tak naprawdę nie wiadomo, ilu Rosjan sprzeciwia się wojnie, a ilu ją wspiera.
It will be not fair to say Russians are against the war. No, majority, let's be honest, majority supports the war, but that's very much the mentality of many of my compatriots.
Byłoby niesprawiedliwe powiedzieć, że Rosjanie są przeciwko wojnie. Bądźmy szczerzy, większość ją wspiera. Ale to bardziej kwestia mentalności wielu moich rodaków.
They don't believe the war is going in the wrong direction.
Oni nie wierzą, że wojna idzie w złym kierunku.
And they are just behind the government because they think that we are fighting NATO.
Oni stoją murem za rządem, bo wierzą, i tak działa propaganda Putina, że Rosja walczy z NATO, nie z Ukrainą.
That's what Putin propaganda is telling them. We're fighting NATO, not Ukraine. And we gain territories to protect our interests.
I że jako Rosja walczymy o swoje terytorium, aby bronić własnych interesów.
That's the way they see it. So, and we build defense lines and we'll keep it.
Budujemy własną linię obrony. Dopiero w momencie, kiedy Rosjanie zdadzą sobie sprawę, że wojna to coś złego, że są na przegranej pozycji, wówczas wtedy możemy sprawdzić, ilu jest protestujących.
The moment the war goes in opposite direction, the moment they understand the war is being lost, actually Russia is on losing track. Then you should start measuring the public protest. We're already seeing a lot of comments coming from Crimea on Russian social media, Telegram channels.
Widzimy wiele komunikatów z Kremla, które pojawiają się w rosyjskich social mediach, pytających, co się dzieje, bo tam już teraz czują napięcie spowodowane wojną.
What's happening? Because they already feel the heat of the war. Belgorod now, as we speak, there's some sort of the incursion in Belgorod.
To samo jest w Biełgorodzie. Myślę, że putinowski reżim nie przetrwa po porażce.
And I think that
Zawsze to powtarzam, że wyswobodzenie Krymu i Sewastopolu będzie jednocześnie wyswobodzeniem Rosji z faszyzmu Putina.
the Putin regime will not survive the loss of this war. And I always say that the liberation of Crimea and Ukrainian flag raised in Sevastopol, that's the beginning of liberation of Russia from Putin's fascism.
In one of the interviews, you compared Putin to Hitler.
W jednym z wywiadów porównał pan Putina do Hitlera.
But I think it's so natural.
To naturalne porównanie.
So it's tragically that the whole story of Putin is so much a reflection of story of Hitler, because he, Putin, as Hitler, made very clear,
To straszne, że historia Putina jest tak podobna do historii Hitlera. Obaj bowiem jasno deklarowali swoje intencje.
what
Putin podkreślał marzenia o powrocie ZSRR, tak jak Hitler mówił o odbudowie Wielkich Niemiec poprzez III Rzeszę, a Żydzi to ich wielcy wrogowie.
his intentions. He talked about restoration of Soviet Union, as Hitler talked about, the Reich and Jews as being an enemy of the Reich.
Problem polegał na tym, że nikt nie zwracał na te słowa uwagi. Plany Putina nie zaczęły się rok temu, tylko o wiele wcześniej.
The problem is nobody paid attention. So, but with Putin, it took so long.
On regularnie wypowiadał się na temat swoich planów, ale pozostałe kraje odwracały się w drugą stronę.
And every time, Putin made statement and then backed these statements by action, the free world looked the other way.
To sprawiło, że Putin pomyślał sobie, że może wziąć całą Ukrainę, a nie tylko jej część, nie tylko Krym i jej wschodnie tereny.
So, and eventually Putin decided he could take the whole Ukraine, not just to have Crimea and a little bit of eastern Ukraine.
Hitler committed suicide. So should Putin be captivated and sentenced to many years in prison?
Hitler popełnił samobójstwo, a czy Putin powinien zostać schwytany i skazany?
Look, I doubt very much that we'll have the pleasure of seeing Putin in The Hague.
Is it possible? No.
I think I will be delighted to see Putin, testifying and just, and telling us, about crimes committed by him and his cronies.
Wątpię, abyśmy doczekali się tej przyjemności. Sprawiłoby mi to wielką radość, widząc Putina zeznającego przed sądem i tłumaczącego się z popełnionych zbrodni.
But again, as a scholar of history, I believe that the moment the war is being lost, I think something will happen to him.
Historia jednak pokazuje, że w momencie niepowodzenia na wojnie jest się straconym, więc myślę, że coś się z nim stanie. On odpowie za zbrodnie swoich żołnierzy.
So he'll become a liability for his own cronies and henchmen.
Różnica między Putinem a Hitlerem lub Stalinem jest taka, że w jego reżimie nie ma żadnej ideologii.
Because let's not forget, unlike the difference between Putin and Hitler or Putin and Stalin is that there was no ideology in this regime.
To bardziej chęć zemsty za okres zimnej wojny. Nie jest to jednak poparte ideologią faszystowską czy komunistyczną.
It's the restoring Soviet empire is more like, just it's the revenge for Cold War, but it's not based on ideological beliefs in fascism or communism.
To bardziej myślenie, że pieniądze i władza dadzą ci wszystko. Dlatego ulubionymi postaciami historycznymi Putina są Iwan Groźny i Józef Stalin.
It's a mafia belief that money and power is everything.
Putin wierzy, że jest ponad prawem.
So that's why Putin's favorite historical characters are Ivan the Terrible and Joseph Stalin. It's to be above the law. That's what Putin believes, he is. And I think that as every dictator before him, especially in Russia, losing the war and showing his weakness to his own people will be the end.
Myślę, że tak jak wielu dyktatorów przed nim, zwłaszcza w Rosji, po przegranej wojnie i ukazaniu swojej słabości przed poddanymi, będzie to oznaczać jego koniec.
There is one question that has to be asked. Should Russian sport athletes, sportsmen should be suspended, to be banned from international competitions as well?
Wróćmy do sportu. Czy zatem rosyjscy sportowcy powinni zostać pozbawieni możliwości uczestnictwa w imprezach rangi międzynarodowych?
Should be this solidarity among Europeans to sanction them as
Czy Europa powinna być solidarna w tym aspekcie?
I think that you should look at this problem bigger than just Athletes. I think this is about Russian people, Russian citizens that are willing to leave, to abandon Putin's Russia, and move to the free world.
Myślę, że powinno się spojrzeć na ten problem szerzej niż tylko w kontekście rosyjskich sportowców. Myślę, że dotyczy to obywateli Rosji, którzy chcą odciąć się od Putina i zostać obywatelami wolnego świata.
Last May, Michael Khodorkovsky and myself and many other Russian prominent Russian immigrants, we formed an organization called Russian Action Committee, and we came up with a declaration that basically says that, not going through all the points, war is criminal, regime is illegitimate, Crimea is Ukraine.
W maju zeszłego roku Michał Chodorkowski, ja oraz inni prominentni emigranci z Rosji stworzyliśmy organizację Rosyjski Komitet Akcji, której najważniejsze postulaty są jasne. Wojna to przestępstwo, reżim jest nielegalny, a Krym należy do Ukrainy. Jeżeli jesteś w stanie podpisać się pod tym publicznie, to powinieneś mieć prawo przenieść się z putinowskiej Korei Północnej do Korei Południowej, metaforycznie rzecz ujmując.
As long as you are willing to sign this publicly, you should be allowed to move from, call it Putin's North Korea to South Korea, even virtual South Korea.
Obecnie miliony Rosjan znajdują się na emigracji, stali się bezpaństwowcami.
There are millions of Russians now outside of Russia, definitely more than a million left recently.
Uważamy zatem, że Unia Europejska i kraje wolnego świata powinny ich przyjąć do siebie, pod warunkiem, że publicznie zanegują Putina.
They all stuck in the no man's land. So we believe that the free world, the European nations, should embrace them if they're willing publicly denounce Putin.
I to dotyczy również rosyjskich sportowców. Nie uważam, że zmiana flagi narodowej jest wystarczająca.
So that goes for the Russian athletes. I don't think that just changing flag is enough.
Chcesz brać udział w zawodach rangi międzynarodowej? Masz potępić Putina i bez żadnego jąkania się, zastanawiania się, w 5 sekund masz przyznać, obojętnie czy po angielsku, czy po rosyjsku, że wojna to przestępstwo, reżim jest nielegalny, a Krym jest Ukrainy.
You want to participate in competitions organized by international community, denounce Putin. Again, as I said, test 5 seconds without stuttering, in Russian, in English. War is criminal, regime is illegitimate, Crimea is Ukraine.
Zgadzasz się z tym? Chcesz się pod tym podpisać? Jesteś mile widziany.
Are you willing to say that?
Nie chcesz?
Are you willing to sign it?
Do widzenia.
You are welcome. You are not? Goodbye.
That's what they do, they change flags.
Ale to właśnie jest czynione, zmienianie flagi
Maybe they are
Now,
przez sportowców.
afraid.
changing flags is not enough. Changing flag doesn't mean that you leave Putin behind.
To nie wystarczy. Zmiana flagi nie oznacza, że zostawiasz Putina za sobą.
You should not be associated in any way or form with the criminal Putin's regime.
Nie powinieneś być związany w jakikolwiek sposób ze zbrodniczym putinowskim reżimem.
Yeah, because then you put Ukrainians or many others, like the Polish athletes that don't want to deal with them, you put them in disadvantageous position.
Jeżeli tak robisz, to stawiasz w złym świetle Ukraińców, innych sportowców, w tym również tych z Polski. Nie powinieneś się nimi wysługiwać. To niesprawiedliwe.
Again, this you have to make it very clear.
Powtórzę, musisz wyraźnie się określić.
I I'm going back to the same point.
Wracam do tej samej puenty.
Every Russian, myself included, carries some collective responsibility for what's happening.
Mianowicie każdy Rosjanin, także ja, w jakimś stopniu ponosi odpowiedzialność za obecne wydarzenia.
It's not exactly a guilt, but you have to prove that you are not part of this regime.
To nie jest tak, że jesteś temu winny, ale mimo wszystko musisz udowodnić, że nie należysz do tego reżimu.
You have to prove by your action, not by just, empty gesture.
Musisz to udowodnić poprzez swoje czyny, a nie tylko poprzez puste gesty i słowa. Dla mnie granie pod neutralną flagą niczego nie zmienia.
Playing under the neutral flag doesn't, for me, doesn't do the job.
Musisz wyraźnie dać do zrozumienia, że odcinasz się od Rosji Putina i przechodzisz z tej faszystowskiej dyktatury do cywilizowanego świata.
So you have to make very clear statement that you abandon Putin's Russia and you move from this fascist dictatorship into the civilized world.
A jeżeli ci sportowcy mówią, że boją się powiedzieć nie Putinowi, akceptuje to pan?
So if they say they are afraid of saying no to Putin, do you accept it or?
No, of course not. Why? Why? Look, this, what are you talking about? What do you mean afraid of?
Absolutnie nie. O czym my mówimy?
Okay, fine, stay in Russia.
Co to znaczy, że się boją?
You're afraid. Ukrainians being killed every day.
Niech zostaną w Rosji.
The Russian missiles being thrown to them.
Ukraińcy giną, codziennie rosyjska rakieta spada na ich terytorium.
So how can you talk about moral sufferings of some
Jak można w takiej sytuacji mówić o jakimś moralnym cierpieniu sportowców, kiedy dochodzi do takich zbrodni?
athletes where crimes being committed?
Żyjemy w dobie wojny.
No, it's a wartime.
Czy wyobrażasz sobie, żeby niemieccy sportowcy brali udział w zawodach w Waszyngtonie lub w Londynie w 1942 roku?
So can you imagine German tourism or German athletes participating in some competitions in Washington or London in 1942?
Jaka to jest różnica?
What's the difference? So, and that's why I'm arguing also with some of my Friends, many of Russians who are against Putin, who, by the way, denounce Putin, but still they don't understand that we have no rights to confront Ukrainians or criticize them, even if they do things that we may find challenging, like, abandoning Russian culture or just eliminating great Russian poets and writers from their textbooks.
Dlatego też często nie zgadzam się z wieloma moimi byłymi przyjaciółmi, którzy są przeciwko Putinowi, odcinają się od niego, ale ciągle nie zdają sobie sprawy, że nie mamy prawa konfrontować się z Ukraińcami lub ich krytykować, nawet jeżeli czynią coś, co nie musi nam się podobać, jak na przykład odseparowanie się od rosyjskiej kultury czy kasowanie rosyjskich autorów i poetów z ich podręczników. Polacy, Amerykanie, Niemcy mogą to robić, ale nie Rosjanie.
Poles can say that to them.
Przez wiele lat do przodu, może nawet do końca mojego życia.
Americans can do it, Germans. Russians have no moral rights for many years, maybe for the rest of my life.
Nie mamy moralnego prawa krytykować Ukrainy.
We have zero moral rights to criticize them.
Teraz obowiązkiem każdego rosyjskiego patrioty jest pomóc Ukrainie wygrać wojnę.
The duty of every Russian patriot now, true Russian patriot, is to help Ukraine winning the war.
Niestety, muszę to powiedzieć, że wielu moich byłych kolegów, którzy są bardzo inteligentni, wciąż nie czują tej analogii, że dzisiaj my, Rosjanie, jesteśmy jak nazistowskie Niemcy w latach 1942-43.
And I'm unfortunately, I have to say that many of my former friends are very, intelligent people. They still don't feel this, that's they cannot make historical projection. Today we are on the, like Nazi Germany in 1942, 1943.
They don't realize it.
They don't realize exactly, but it's but reversed.
History is repeated.
Dokładnie, jest na odwrót.
Last two questions. Last question about the war. In your view, how long this war will take?
Dopytam jeszcze, jak długo pana zdaniem ta wojna jeszcze potrwa? Czy możliwy jest jej koniec w najbliższej przyszłości?
Is it possible to finish this war in the near future?
No, it depends what you mean near future. So that's the
To zależy, co masz na myśli, mówiąc najbliższa przyszłość.
no. I think the war will end next year. That's for sure. No, it's objectively, it's impossible for Russia to carry the war. Yes, Russia has numbers, but economically, Russia will not survive long.
Myślę, że wojna skończy się w przyszłym roku. Obiektywnie niemożliwe jest dla Rosji prowadzić tak długo działania wojenne.
And also, you see, Ukrainians are getting stronger.
Oczywiście, że Rosja ma przewagę liczebną, ale ekonomicznie Rosja nie przetrwa zbyt długo.
They are suffering huge losses.
Natomiast Ukraina rośnie w siłę.
They lose many soldiers on the battlefield, but the army is getting stronger.
Doświadczają wielkich strat, giną żołnierze, ale armia jest silniejsza, jest dozbrajana.
They receive modern weapons. We already see the difference in these weapons. And we also could see that Europe and America are
Widzimy ponadto, że Stany Zjednoczone i Europa zwiększyły militarną produkcję. Do przyszłego roku Ukraina będzie mieć przytłaczającą przewagę nad Rosją pod względem technologicznym, jak i w ilości amunicji.
increasing the military production. So this is, by next year, Ukraine will have overwhelming advantage both technologically and also in quantity of the ammunition.
Uważam, że wojna definitywnie skończy się w przyszłym roku. Wciąż mam nadzieję, że stanie się to wcześniej, ponieważ morale rosyjskich żołnierzy są bardzo niskie.
I think next year is definitely. I still have some hope that it could happen earlier because the morale of Russian troops is very low. And I think if Ukrainians could have one major success, the whole front can collapse.
Sądzę, że jeden duży sukces Ukrainy sprawi, że wojska rosyjskie polegną.
I wouldn't bet on this. I would say maybe 20% chance.
Nie jestem tego pewien, powiedziałbym, że jest na to 20% szans, ale myślę, że Ukraina może wygrać wojnę jeszcze w tym roku.
But I think Ukraine can win the war even this year. Though, again, I don't want to make any predictions because it's for the Ukrainians to decide when to attack, how to attack, because they have to pay with their own lives for the success.
Nie chcę bawić się w prognozy, bo to od Ukrainy zależy, kiedy i jak zaatakują, ponieważ to oni płacą za to swoim życiem. Przyszłość mojego kraju zależy od sukcesu Ukrainy, jej odwagi i kreatywności na polu walki.
And also, again, the future of my country depends on the success of Ukrainians' bravery and Ukrainian
Od samego początku jestem mocno zaangażowany w pomoc Ukrainie, zbierając miliony dolarów w różnej formie, aby ją wesprzeć i mieć pewność, że Ukraina będzie zwycięska i do samego końca pozostanie na polu walki.
creativity on the battlefield. And I've been, from the very beginning, I've been actively engaged in helping Ukraine in any way possible, raising millions of dollars just in various forms to support the humanitarian efforts to make sure that Ukraine will stay in the battlefield and will be victorious at the end.
Let's hope this war will finish soon. And the last thing, a little bit lighter to the topic we just mentioned, we just talked about.
Miejmy nadzieję, że tak będzie. Przed rozpoczęciem naszej rozmowy powiedziałem, że jest pan Michaelem Jordanem lub Michaelem Schumacherem szachów.
At the beginning of our interview, I introduced you as Michael Jordan of chess, Michael Schumacher of
Czuje się pan taką legendą, a może skromność nie pozwala panu tak myśleć?
Yeah, even I understood, yes.
chess. <laughs> Yeah. Do you think that you are such a huge, huge legend comparing to those athletes I just mentioned? Do you think ambassador of not only peace in the world right now, but also great, great chess?
Look,
Or you are a very humble man and you say no, no?
I just, it's, again, that's not for me to say. So I can, yes, being a bit arrogant, I can say that some people call Michael Jordan Kasparov for basketball.
Nie mnie to oceniać. Będąc arogancki, mógłbym powiedzieć, że ludzie nazywają Michaela Jordana Garrim Kasparowem koszykówki.
<laughs> So, yeah, it's, look, I was dominant for a very long time.
Dominowałem w szachach przez bardzo długi czas.
So I always refrain from answering the question who was the greatest chess player of all the time.
Zawsze powstrzymuję się od odpowiedzi na to pytanie, kto jest największą legendą szachów.
But because of the length of my presence on top, so that many, many people who were just heard about chess, they among few names they heard, my name is definitely there.
Ale ze względu na moją długowieczność w byciu na topie, wiele osób, które tylko pobieżnie kojarzy szachy, słyszało o kilku nazwiskach i moje jest w tym gronie. Dodatkowo miałem szczęście uczestniczyć w wielkim eksperymencie, kiedy grałem przeciwko komputerom, co wpłynęło na moją większą popularność.
It's also on the top. Plus, I was lucky that to be part of this great experiment of facing the machines, so which added definitely to my name recognition.
Bazując na popularności jest jeszcze Fischer.
So if you judge from the name recognition, yes, and add all the factors, so there's this Fischer's legend.
Magnus Carlsen wciąż gra, więc jeszcze nie jest do końca legendą. Prawdopodobnie ja jestem na topie ze względu na liczbę klików i hashtagów.
Magnus is there, but he's still around, so that's why it's not legend exactly.
To są w dzisiejszych czasach decydujące czynniki popularności.
So I'm probably ending up on the top, again, simply because it's the era where the number of clicks and number of hashtags, so are decisive factors for popularity.
Ale ma pan jeszcze czas na grę w szachy, mimo że wspomniał pan, że jest teraz kompletnym amatorem.
And this case shows that you have still time to play chess. You mentioned that you are amateur, but let's...
Yeah, I'm total amateur now, but I enjoy playing and just for fun, and also watching the games.
Teraz jestem totalnym amatorem, ale lubię sobie pograć dla zabawy lub oglądać, jak inni grają.
I think that's great that we have tournaments of that magnitude being played now, and I'm always happy to be here and just to share my limited expertise these days.
To fantastyczne, że mamy takie turnieje o takiej randze jak ten w Warszawie. Cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć i dzielić się moim doświadczeniem.
Thank you, sir, for this very important conversation. Gościem Polsatu był Garri Kasparow. Jak Państwo mogli usłyszeć, wiele tematów ważnych, bardzo ważnych do poruszenia, ale wielka legenda szachów wciąż znajduje czas, aby właśnie pooglądać sobie partyjkę tej pięknej gry. Dziękujemy.